Laboratorium Arcymistrza.
Moi wielcy poprzednicy.
No na pewno to pierwsza z, książka z serii Gelfanda była bardzo pouczająca i bardzo ciekawa. I, i myślę, że dużo dała też zrozumienia.
Wszystkie książki Gelfanda. Nie powiem jednej, bo wszystkie są świetne.
No ostatnio już wspominałam gdzieś w wywiadzie, yy, przerabiam książkę wciąż Wojtka Morandy, która bardzo mi się podoba. Generalnie ja bardzo lubię studia szachowe, więc no tutaj mogłabym tego Kaspariana dwa tysiące, tam nie wiem ile, pięćset czterdzieści sześć ileś tam studiów, no to coś w tym stylu, to jest moja książka, do której zawsze wracam. No a tak to muszę powiedzieć, że książki szachowe są bardzo ciężkie.
<laughs> Rada od Mistrzyni Europy. <laughs>
Ale warto studiować, warto trenować i warto je wszystkie przeczytać.
<laughs> Powinien być stanowczy, <laughs> zdecydowany, tak, i taki zawsze pos- umieć postawić na, na swoim, że nie ma dyskusji.
Na pewno powinien być bardzo cierpliwy i powinien też podchodzić, mieć indywidualne podejście.
No na pewno na pracowitość, tak? Na pewno a punktualność też na przykład, może powiem o coś, może co, czego nikt nie mówił, a ja na przykład to bardzo lubię. Ja lubię dobrą pracę, zorganizowaną pracę, rzetelną pracę, yy, <clears throat> pracę, w którą wkłada się serce. No też dobrze by było, gdyby to nie było tylko takie nauczycielskie, tak? Przychodzenie i wykładanie zrób to, zrób tamto, tylko jakieś ukierunkowanie pod yy, zawodnika.
Powinien na pewno być konsekwentny, ale też częściowo wyrozumiały. No to musi się umieć dogadać z zawodnikami, bo jak no nie ma takiego jakiegoś połączenia, że, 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 że więzi między zawodnikiem a trenerem, no to raczej ciężko o to, żeby ten zawodnik dobrze się z tym czuł.
Powinien a przede wszystkim, myślę, potrafić dostosować się do odpowiedniego ucznia, bo nie każda osoba potrzebuje takiego samego wsparcia i takich samych mm, debiutowych i ogólnie zasad szachowych. Tak jak niektórzy zawodnicy skupiają się bardziej na strategii, końcówkach a, czy taktyce, więc myślę, że taka, a, takie dostosowanie się do, do, do odpowiednich potrzeb.
No to trzeba patrzeć, co robili moi rodzice i naśladować. Bo bardzo, bardzo dobrze to zrobili i nie zmuszali, ale zachęcali do dalszej no, walki o te największe sukcesy.
Myślę, że przede wszystkim nie zniechęcać do gry, zawsze wspierać się z pomysłami na wyjazdy, na pewno wspierać po porażce i nie zniechęcać do grania i, i po prostu, po prostu trzeba być przy dziecku, ja bym tak to powiedziała.
Właśnie przede wszystkim być wspierający, a nie, a nie wymagający.
Bez przymusu wspierać. Jeżeli dzieciom się to podoba, jeżeli dziecko chce, no to wiadomo, kontynuować taką przygodę, ale nic na siłę. No nie mogą być ambicje rodzica większe niż ambicje dziecka.
Wiesz co, teraz to widzę, czego nie powinni robić, bo to naj, naj, najbardziej widać moim zdaniem. Ja sama jeżdżąc z moimi dziećmi, jak jeszcze grały po tych różnych mistrzostwach Polski, juniorów i tak dalej, to po prostu byłam przerażona tym, jak ci rodzice po prostu wszędzie wchodzą i wszędzie są, aż za bardzo są, chyba za, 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 za dużo aż tego wszystkiego jest. Więc za moich czasów to było troszkę inaczej, było bardzo oddzielone. No mój tato był działaczem szachowym, jakoś się tak złożyło, że jeździł ze mną na te turnieje szachowe, ale większość zawodów, no to ja jeździłam bez rodziców. Był jakiś jeden opiekun czy jeden y, trener na nas wszystkich. Nie wiem, no pewnie to może nie było lepsze, ale była jakaś taka bardziej organizacja, może, może dzięki temu lepsza i, i, i jakoś bardziej się może skupiało, nie wiem. A teraz jest to takie wszystko, y, za dużo tego po prostu jest. Rodzic jednak powinien oczywiście wspierać, ale myślę, że trener jest najważniejszy, bo, bo rodzic jest tylko opiekunem. Rodzic jest od tego, żeby zawieść, zostawić i niech dziecko gra, niech dziecko dalej się rozwija. Nie powinien się wtrącać, szczególnie na przykład do pracy trenera, co y, widziałam niestety nagminnie. Wygodne, ale nie zawsze się to udaje zrobić, ponieważ no, jest teraz ten dress code, więc musimy grać w jakichś bardziej takich eleganckich, ale generalnie lubię takie sportowe buty.
Trampki.
Jak najwygodniejsze. Albo szpilki. <laughs>
To zdecyduj się. To które?
Zależy od nastroju. <laughs>
Na pewno buty wygodne, jakieś na płaskim obcasie. Najbardziej lubię grać w różnych trampkach. Po prostu w momencie, jak siedzimy te pięć godzin, to, to jest taka wygoda.
No lubię, jak mam obcasy ubrane, ale jeżeli mam, chodzi o wygodę, to lubię płaskie. Adidasy New Balance. Najbardziej wygodne buty. <laughs>
Czyli która opcja? Czyli...
Zdecydowanie płaskie buty. Znaczy ładnie wyglądam w obcasach, wiadomo, ale najwygodniej mi w Adidasach. <laughs>